<coughs> Witamy po przerwie! Już dwudziesta druga godzina corocznego wielkiego maratonu kuchennego w Oberstdorfie. Komentuję dla Państwa, tak samo jak przed przerwą i przed poprzednią przerwą, jeszcze przed poprzednią, już już dwudziestu godzin, Grzesio Dinozaur!
I Betty El Pedro.
Ale emocje, ale emocje, prawda, Betty? To, co tu się działo przed przerwą, zasługuje na Oscara. Gdyby rozdawali do Oscara. Albo dobra, albo cokolwiek. Co się stało właściwie? Bo nie pamiętam już.
Przed tą jakże krótką przerwą na długi łyk wody widzieliśmy, jak reprezentant Szwecji padł z wycieńczenia i oficjalnie zajął trzecie miejsce. Jednak w rozgrywce przeciwko Sznyclowi wciąż walczy nasz kochany Władek. Obaj zawodnicy są już na granicy wytrzymałości, ale ich walka jest wciąż zawzięta. Ale cóż to się stało właśnie?
O nie! Niemiec łamał paznokieć. Wprawdzie Niemcy mają powiedzenie, paznokieć nie zając, nie rośnie na drzewie. Ale paznokcie sznycla są wyjątkowe. Nie wiem, Betty, czy wiesz, ale już starożytni Rzymianie zwykli mówić quid quid latine altum dictum sit videtur. Nie wiem, co to znaczy, ale na pewno coś o paznokciach sznycla. Skąd starożytni Rzymianie wiedzieli, że będzie sznycl, że będzie miał paznokcie, że będzie walczyć z Włodzimierzem? To jest zagadka dla archeologów. Może kiedyś się tego dowiemy. Ale póki co żyjmy teraźniejszością, bo nasz pojedynek tytanów, naszych współczesnych gladiatorów kuchennego rzemiosła właśnie trwa.
A jak wygląda nasz Włodzimierz?
Włodzimierz wygląda wspaniale, nawet po dwudziestu dwóch godzinach pracy. Ja zresztą też wyglądam wspaniale i pachnę wspaniale dzięki dezodorantowi Puff. Puff. Ochrona przez dwadzieścia cztery godziny. Najlepszy dezodorant w tej części, po tej stronie Buga. Popatrz na te szkliste krople potu, które tworzą się na czole Włodzimierza.
No widzę, widzę, ładnie wygląda.
Nie wygląda ładnie. Gdyby użył dezodorantu Puff, nie miałby problemu, ponieważ dezodorant Puff zabezpiecza przed potem na dwadzieścia cztery godziny. Ta audycja zawierała lokowanie produktu. Aby ktoś nie zauważył. Puff, kupujcie.
Ale skoro on nieładnie nie wygląda, to czemu nad, do niego wzdycha Szwedka?
O, ugotował coś pysznego. Przypatrzmy się, co właściwie gotują nasi zawodnicy. Włodzimierz robi chipsy? To w sumie fajnie, ale, ale czemu nie robi marchewki? Nie, Włodzimierzu! Nie! Bo widocznie dwadzieścia dwie godziny ciężkiej pracy go trochę zmęczyło. A, a może to będzie dobre? Myślisz?
Wyjdzie.
Będzie, więc kupujcie pyszne chipsy firmy... A nie, zaraz, ci nie zapłacili. Więc kupujcie chipsy wszystkich firm i sami się sprawdźcie, które są najlepsze, a potem mi je wyślijcie. Bo ja, bo ja też nie wiem. Do zobaczenia po, po krótkiej przerwie.